Siemanko, z tej strony Kamyk i witam Was w drugim budowaniu składu, tym razem Bundesliga, top Bundesliga, prawie top Bundesliga, zabraknie jednego gracza, ale to zaraz Wam wszystko przedstawię. I tym razem zrobię trochę inaczej, ostatnio prezentowałem to w sposób e, każda linia, pierw obrona, później pomoc, skrzydła i na końcu atak, e, a teraz zrobię to trochę inaczej, zobaczymy, co bardziej Wam się spodoba. E, Zaprezentuję wszystkich, po prostu wystawię wszystkich, a na końcu razem z muzyczką zobaczycie najpiękniejsze, znaczy najpiękniejsze, ogólnie różne gole tego składu, które mam, także zapraszam do oglądania, no i zobaczmy, jak prezentuje się nasz top skład z Bundesligi. Oczywiście pokażę Wam za chwilę ceny oraz ile bramek każdy z zawodników strzelił. Także przejdźmy do bramkarza, no i na bramce nie mogło zabraknąć Neuera, który zagrał u mnie pięć spotkań, zapłaciłem za niego sześćdziesiąt cztery tysiące. Broni naprawdę świetnie, świetnie broni, no co mogę, nieraz nie mogę się naprawdę do niczego przyczepić, chociaż są takie sytuacje jeden na jeden, które mógłby częściej wybraniać. E, dobra, przejdźmy do dwóch, dwóch środkowych obrońców, tutaj sobie ustawię Bundesligę, żeby innych mi nie, e, nie wyświetlało. Przeszukaj mój klub, no i pierwszym zawodnikiem jest Hummels, tutaj go sobie przesunę. E, czy strzeli jakąś bramkę? Tak, jedną bramkę strzelił w pięciu spotkaniach, pewnie była to główka. E, no i co? Też nie ma się do czego przyczepić, chociaż tempo mógłby mieć większe, ale jego obrona i tak jest na bardzo wysokim poziomie. Drugi z nich to Dante, także możecie zauważyć, że ta obrona jest w miarę wolna, sześćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt osiem tempa nie jest zbyt dużo. On rozegrał cztery spotkania, ponieważ w jednym był za czerwoną kartkę, tak, za czerwoną kartkę siedział. No i średnia, średnia pracowitość nie jest zbyt dobra, ale też nie ma się do czego przyczepić. Za niego zapłaciłem cztery tysiące trzysta, za Hummelsa jeszcze Wam pokażę sześć i pół tysiąca. Przejdźmy na lewą obronę, no tutaj nie ma nikogo innego niż Alabę, Alaba, który ma wysoko średnią pracowitość. Zapłaciłem za niego dwadzieścia trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, w pięciu, bram, w pięciu meczach nie strzelił żadnej bramki, ale naprawdę na tym lewym skrzydle e, i lewej obronie radzi sobie wyśmienicie. Polecam go bardzo, bardzo serdecznie, jeżeli macie dwadzieścia trzy tysiące. Na prawej mógłby zagrać Lam, e, ale ja mam Piszczka, e, jednak wolę Piszczka od Lama. Nie wiem dlaczego. Ma wysoką, wysoką pracowitość, widać go naprawdę wszędzie, podłącza się do ataków. jedenaście tysięcy to też nie jest zbyt dużo. Zaliczył dwie asysty, nie u mnie w klubie, w klubie przeciwnika. U mnie nie zaliczył ani asysty, ani nie strzelił bramki, ale naprawdę polecam Piszczka. Spoko tempo, naprawdę bardzo dobra obrona i jeszcze lepsze podania. Polecam. S P D. No tutaj to naprawdę Schweinsteiger, który mnie zaskok-, zaskakuje totalnie. W pięciu meczach dwie bramki mi strzelił, do tego trzy asysty, widać go wszędzie, totalnie wszędzie, tą pracowitość wysoko, wysoka, naprawdę widać u tego zawodnika i jeżeli macie siedemdziesiąt tysięcy, To nie wiem, dlaczego jeszcze nie kupiliście Schweinsteigera. No, monster, monster, monster. Jeszcze takiego zawodnika nie widziałem w tej Fifie, który tak by dużo pracował na rzecz mojego zespołu. Zdziwiłem się naprawdę, że, że jest aż tak dobry. Dobra, przejdźmy do prawej pomocy. No a na prawej nie mogło zabraknąć Arjena Robbena, który w pięciu bramkach strzelił, w pięciu bramkach, w pięciu meczach strzelił jedną bramkę i raz asystował. Wysoka e, pracowitość w ataku, niska w obronie, to widać. E, Jest chyba jeden klip z nim naprawdę dobry. E, tak, z wolnego naprawdę uderzył świetnie. E, do tego on wchodzi w pole karne czasami jak w masło, tylko nie potrafiłem jeszcze ani razu wykończyć akcji z jego wykonaniem, ale świetnie mi się nim gra. Naprawdę świetnie mi się nim gra i polecam, jeżeli macie ponad trzysta tysięcy. Z lewej strony zagra niestety Marco Reus, a nie Franck Ribéry, chociaż czy mogę powiedzieć niestety? Raczej nie. Co robi Marco Reus? To przechodzi ludzkie pojęcie, naprawdę jest świetny, świetny, świetny. sto osiem tysięcy, jedne z lepszych, jakie wydałem w tej Fifie. Cztery gwiazdki słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek, wysoko, średnią pracowitość. Będziecie oglądać jego bramki, jego akcje. No, świetny zawodnik, świetny, nie wiem co mogę powiedzieć. Wszędzie go widać, na tej lewej stronie rządzi, dzieli. Polecam. S P D, S P O, S P O. S P O to jest Gundogan. Gundogan, który w pięciu meczach strzelił trzy bramki, dwa razy asystował. Też jest bardzo dobry, cztery gwiazdki słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek. E, Można strzelać lewą, prawą nogą, podawać lewą, prawą. Naprawdę jest wart swojej ceny. Tych dwadzieścia sześć tysięcy to myślę, że jest za mało jak na takiego gracza. Zobaczcie, on ma osiemdziesiąt dwa tempo, osiemdziesiąt siedem dribbling, siedemdziesiąt trzy strzałów, siedemdziesiąt cztery obrony i osiemdziesiąt cztery podań. Te podania są u niego czasami tak dobre, że łapie się za głowę, jak on to zrobił. Kapitalny gracz, Gundogan, kapitalny gracz. No i przejdźmy do napadu. Na napadzie pierwszym będzie Aubameyang. Aubameyang, którego wstawię sobie tutaj. No i Aubameyang w pięciu meczach strzelił dwie bramki, zaliczył trzy asysty, wysoka średnia pracowitość. Brakuje u niego tych czterech gwiazdek trików, które bym naprawdę chciał. osiem tysięcy, widać jego tempo, potrafi uciekać niesamowicie niektórym obrońcom. No i polecam, chociaż nie gra tak, jakbym się spodziewał. Myślałem, że, że będzie trochę lepiej grał. No i przejdźmy do ostatniego. No oczywiście tutaj nie mogło zabraknąć Roberta Lewandowskiego. Sprawdźmy jego cena, sześćdziesiąt pięć tysięcy w pięciu meczach, cztery bramki, pięć asyst. Asystuje niesamowicie ten, ten piłkarz. Tak jak chyba ostatnio w Bundeslidze. Potrafi podawać te sześćdziesiąt cztery podania, to w FIFA piętnaście, uwierzcie mi, pójdą co najmniej dziesięć do góry. To, to jest minimalnie dziesięć do góry podań e, pójdzie Lewandowskiemu. E, aż boję się, jak będzie wyglądała jego karta w piętnastce, jeżeli ten sezon będzie miał dobry. E, co mogę o nim powiedzieć? Dobry gracz, ale liczyłem na coś więcej po recenzjach. Pierwszy raz nim grałem, liczyłem na, na, na sporo więcej.
No ale miejmy nadzieję, że, że jeszcze się odblokuje, jeszcze chcę nim zagrać z dwa trzy mecze, ponieważ jeżeli składem z B P L nie przegrałem żadnego meczu, cztery na cztery wygrałem, tym składem przegrałem jeden mecz na cztery spotkania, nie, pięć spotkań, na pięć spotkań jedno przegrałem. Także tak się prezentuje mój skład, ceny widzieliście, więc możecie sobie to szybko, ładnie w kalkulatorze dodać. Szkoda, że nie mam Franka Ribery, Ribery'ego, ale nie stać mnie na niego. Niemniej jednak ten skład prezentuje się bardzo, bardzo dobrze, chociaż wolałem, tutaj przyznam szczerze, skład z B P L. Także zapraszam Was teraz na e, krótkie klipy z bramek. E, mam nadzieję, że muzyczka będzie Wam odpowiadała i gole również. Także to było na tyle. Dzięki za oglądanie, a jeżeli chcecie kupić sobie takich graczy, to nie zapomnijcie o GameGoldTrader, link na dole. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie.
Nie tylko strzelec bramki uradowany i jego partnerzy, ale myślę, że i Schweinsteiger. Tak, bramka do celu, aby zawsze tak to wyglądało. Czy to jest szansa? A szkoda. Czy to wykorzysta? Strzela! Znakomicie! Może być groźnie.